My jesteśmy z miejscowości Biała, to jest dwadzieścia kilometrów stąd mamy pierwsze pole do koszenia jęczmienia, no i próbujemy. Wczoraj aż grzech było wyjechać, bo za ciepło, no a dzisiaj próbujemy, wilgoci w ogóle jęczmień nie ma i zaczynamy żniwa. Jak będzie, to chyba nie będzie źle, bo widać coś leci do zbiornika. Ziarno jest takie suche, jeszcze nigdy nie było, jak miernik nie pokazuje w ogóle, to w ogóle nie pokazuje żadnej częstotliwości, to znaczy jest suche. Maszyna w ogóle obciążenie ma trzydzieści procent, to znaczy, że on nie czuje ten kombajn nic, nie? Mógłby troszkę lepsze oście puszczać. Oście jeszcze trzymią ze względu na temperaturę. Temperatura tak spiekła ten jęczmień, że ości nie chcą puszczać. No ale przejdzie dwa razy przez żmik i to ości nie będzie. Bo jak na paszę, to też się to skarmi. Bo za dużo było temperatury ostatnio, a za mało deszczu. Po zimie w ogóle każdy się bał o wilgoć, bo wilgoci, wilgoci nie było, no bo co spadło? W zimie spadło około osiemdziesiąt litrów razem z śniegiem, przeliczając na wilgoć, a teraz w tym roku już spadło dwudziestego pierwszego marca do dnia dzisiejszego sto dwadzieścia litrów na naszym terenie. To znaczy, że no coś dostało, bo powinno przynajmniej dostać około trzystu litrów już wody. To jest jęczmień paszowy. Dwa lata temu dla nas skarmiowaliśmy, to dla naszej trzody, dla bydła. Od zeszłego roku, od maja mamy pusto w chlewie, no bo jaka koniunktura była, to każdy wie. Może kiedyś będziemy trzymać. Jest przeznaczony na sprzedaż. Czy teraz prosto z pola, czy zmagazynujemy, bo wiadomo, że to i tak zdrożeje. Bo w całym kraju nie ma na pewno takich plonów czy plonów. Nie ma tej ilości, bo plony dopiero się okaże, nie? Tylko cena nie bardzo. W zeszłym tygodniu cena była o sto złotych wyższa, jak dzisiaj dowiadywałem się. Bo to wiadomo, tu troszkę więcej, tam więcej, nie? I to cena jest nie bardzo. Na razie przetrzymiemy go. Jak zaoferuje ktoś wieczorem czy jutro jakąś cenę, to też sprzedamy.
Szykujemy się do żniw. Właściwie można powiedzieć, że wczoraj już żeśmy zaczęli, wjeżdżając kombajnem i e, pobraliśmy sobie próby z różnych pól, ponieważ mamy jęczmień browarny, więc, e, więc chcielibyśmy do słodowni wysłać, czy w tym roku uda nam się te parametry złapać browarne. Wilgotność jest dwanaście przecinek siedem, więc e, jutro ruszamy pełną parą. My ten jęczmień mamy ozimy akurat na takich polach czwarta B, więc, więc nie spodziewamy się jakichś wielkich plonów. Ale akurat z jęczmieniem wydaje mi się, że nie będzie aż takiej chyba tragedii. On miał ten czas i było troszkę wody, kiedy mógł nalać.
Każdy czeka z niecierpliwością na żniwa, no ale w tym roku te upały, które w tej chwili są, no niezbyt optymistycznie nas nastrajają. No i nie wiem, czy tu się cieszyć, że te żniwa będą lada dzień. Można powiedzieć, że jęczmienne się już zaczęły, natomiast no, pszeniczne się też w miarę i rzepaczane zaczną, bo przy tej temperaturze no, rośliny dosłownie usychają na pniu.